Siemaneczko, z tej strony Janusz Kapeć sześćdziesiąt dziewięć. W drugim odcineczku, tym razem otworzymy sobie gamma jedyneczki dziesięć, szybka dyszka, nie ściągam od gracza, ale mniejsza z tym, pierwsza skrzyneczka A U G. Otwieram o drugiej. Widziałem wyświetlenia, tam dwadzieścia minut temu dodałem odcinek, było trzydzieści prawie wyświetleń, o, o to myślę, o, następny odcinek, nie ma co się opierdalać. Cięcie. Wracamy po cięciu, była taka reklama trzydziestosekundowa, zrobiłem cięcie. Jedziemy dalej, liczę na M K, przynajmniej A cztery. O, tak, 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 z strachu. No jak mówiłem, otwieram o drugiej w nocy. Dodam zaraz odcinek, nie wiem, za dziesięć minut możecie się spodziewać. Limonka. Limonka sradobonka. Rewolwer. Wiecie tam co robić, możecie... Uuu, M K, zajebiście, zajebisty traf, zajebisty, fa-, file test, field tested. pięćdziesiąt, o, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dolców. Zajebiście, opening się zwrócił, jestem zadowolony z tego odcineczka. Yy, o kurwa, bizon, to kurwa gówno skina nawet nie widać, ja pierdolę, jak siatka safari wygląda. Patologia, skurwysyn. Wiecie, możecie tam kliknąć ten fajny, czerwony, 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 czerwony przycisk. Subskrybuj, widziałem, że już są chyba z pięć subskrypcji, tam sześć, lajków też było sześć, wyświetleń było prawie trzydzieści, skoro jestem dumny. Oczywiście. No taki skin dotknęliśmy. Dupy nie urywa. Ale są dwa, dwa różowe są. Opening się zwrócił. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widziałem, że komentarzy było ponad dziesięć gdzieś około. Z tego też jestem dumny. Do kolejnego odcinka. Yo!